Wielkie rzeczy niejednokrotnie Bóg czyni w naszym życiu, tak jak uczynił w życiu Izraelitów, kiedy wyprowadził ich z ziemi egipskiej, kiedy ich prowadził, kiedy walczył za nich. To, co jest ważne, to do czego przypomina nam dzisiaj Jozue, żeby o tym pamiętać. Pamiętać, kiedy Bóg walczył za nas. Pamiętał, kiedy, pamiętać, kiedy Bóg walczył z nami, kiedy nas prowadził, kiedy wybawiał nas z tego, co najważniejsze. Bardzo łatwo niejednokrotnie przychodzi nam zapomnieć. Pamięć pozwala przetrwać kolejne trudne chwile. Bóg zawsze z nami jest. Emmanuel to znaczy Bóg z nami. Bóg, który nigdy nie zostawia człowieka.
Jezus jest nie tylko genialnym nauczycielem, ale jest również genialnym dydaktykiem. I faryzeusze, którzy chcą go wystawić na próbę, którzy zadają mu trudne, podchwytliwe pytanie, spotykają się z bardzo przytomną reakcją Pana Jezusa. Przytaczają fragment ze Starego Testamentu. Jezus odpowiada im w ten sam sposób. Zobaczcie natomiast, jak różni się sposób odpowiedzi Pana Jezusa na te kwestie, na zdanie, które zostało wypowiedziane przez Jego uczniów. Uczniowie, którzy przysłuchują się tej rozmowie o nierozerwalności małżeństwa, są najprawdopodobniej skołowani, są bezradni, nie wiedzą, czy to jest w ogóle możliwe, by żyć bez żony, by żyć bez męża. I Jezus wypowiada takie słowa, które wskazują na to, że rzeczywiście to jest trudna rzeczywistość i nie wszyscy to pojmują. I bardzo podoba mi się w tym, w tym dzisiejszym fragmencie pewnego rodzaju czułość Pana Jezusa, który wyczuwając ten trudny temat, trudny problem też dla, dla swoich uczniów, nie gani ich w żaden sposób. Ale tak jakby mi chciał powiedzieć, tak, ja wiem, że to jest trudne. Ja wiem, że to jest może dla was wymagające.
Że On w ten sposób pokazuje, że też w Jego nauczaniu są takie momenty, które będą po prostu dla nas bardzo trudne. I może potrzeba też dzisiaj dla nas czasu, byśmy jakieś konkretne wskazania, które znajdziemy w Piśmie Świętym, w nauczaniu Kościoła, byśmy je przyjęli z cierpliwością, byśmy dali sobie czas, byśmy prosili też Ducha Świętego o to, by dawał nam łaskę rozumienia, wytrwałości w przyjmowaniu tego Słowa Bożego, które, które niejednokrotnie może być dla nas bardzo trudne.
Cenisz naszą pracę? Odwiedź nasz profil na patronite kropka p l i zobacz, jakie mamy plany.